Cześć, cześć moi drodzy, witam Was na kolejnym odcinku. Dzisiaj zdrapki. <laughs> A przygotowałem taki miks za 80 zł, który się składa z takich trzech maluszków, czyli lotek, pensja i szybkie 50, z trzech zdrapek za 5 zł. I jest to nasza nowość, czyli dolar z numerem 10, z jedenastką różowy diament, a z numerem 29 dużo kasy. Ta zdrapka już została wycofana, ale jedną sztukę udało mi się jeszcze przetrzymać, także dzisiaj się pożegnamy, mam nadzieję, że z wygraną. Też 3, ale już za 10 zł. I takie mamy jak Fortuna 7, której dawno nie widziałem. Gruby cash, no po paru dniach mam nadzieję, że się w końcu odczaruje. No i Paradiso, tutaj troszkę czasochłonna zdrapka z numerem 8, a naszą grubą rybą Wielka pensja bankiera, też się zdrapka sprawuje, ale pozytywnie. I numerek 5 dzisiaj wystąpi. Także zapraszam do oglądania. To co, początek standardowy, czyli od najtańszej zdrapki zaczniemy naszą przygodę dzisiejszą. Szukamy słonia dla przypomnienia, ale no nic takiego niestety się nie trafiło. Dobrze, to kolejna z tych tańszych, czyli pensja. I co tutaj przyjdzie wydrapać? 17 i 6. Takie mamy do znalezienia liczby. Jest pensja 26, tu jest 8, 13, 16 i 18. No to niestety też zdrapka pusta. Dobrze, jedźmy za koleją. Dolar teraz przed nami, numerek 10. Premierka super, mam nadzieję, że na odcinkach też zdrapka będzie dopisywać. No i dzisiaj jest taka okazja. Właśnie. No i mamy tak, 9, to niestety nie ma, 22, 2, no oboki widzę muszą być w ilościach hurtowych. Dalej 24, 1, 18, 28 i 14. Tak jest. Tutaj się wszystko potwierdza. Kolejny pustak za nami. Dobrze, to drapmy sobie teraz tą fortunę. Szukamy tutaj dla przypomnienia portfela bądź siódemki, która nam pomnoży wtedy wygraną. Gwiazda podkowa, tutaj mamy ananasa, awokado, słońce, koronę. Dalej perłę, arbuz, balsam, chmurę, wiśnie. No i już tu końcówka.
Klips, plecak oraz palma i kwiat. No to nic się nie trafiło, co dałoby wygraną. No, zaczyna się grubo, widzę, bo od samych pustaków mam nadzieję, że jak tutaj te końcówki są mistrzowskie, to <laughs> przynajmniej dzisiaj też coś takiego się zadzieje. I co mamy? 26, 31, 13, 28, 20, 41, 52, 44. No niestety. O, różne kontrolne, także to się też potwierdza. Zdrapa pusta. Dobra, coś dla relaksu, czyli Paradiso. I co my tu mamy? O, tu będą te wszystkie symbole. Dobrze, rozgwiazda i fala. Taki początek. Także rozgwiazdę już zauważyłem, falę też. No brawo ty. Tutaj nic. Tu jest fala kolejna i jeszcze tu mamy rozgwiazdę. O, także przyjemnie z początku. Tutaj też coś będzie właśnie. O, mewa i kostium. Mewa i kostium. Tu mamy mewę, dobrze. Tu kolejna. O, jeszcze się rozgwiazda znalazła. Tu jest kostium jeszcze jeden. No i chyba wszystko. Płetwy i ryba. O, płetwy są, dobrze. Chłop znalazł. Tu mamy rybę i tu mamy płetwy. Dobra, i tu jeszcze jedna ryba. No. Luksusową. Dalej napój oraz łódź. Napój, łódź. Tu mamy napój. O, tutaj w jednej linii i tu jeszcze łódź. Fajnie, prawie dwie dychy tutaj wskakuje, kurczę. Palma i bluzka. Tu mamy. Tu, tu i tu dwie palmy. Kurczę, też prawie blisko 5000, no. Dzisiaj tu będzie wygrana marzeń. Aparat i nuta. Nuta tu. Aparat jest, dobrze. I tu jeszcze coś? Nie, niestety. Dobra.
Zostaje pomarańcza, a po tej stronie mamy shorty. No to shorty tu. Pomarańcza. Tu nic nie ma i tu nic nie ma. No, coraz mniej szans. Ośmiornica i kotwica. Tak się nawet trochę zrymowało. Ośmiornica i kotwica. Tu kolejna i tu mamy jeszcze kotwicę. Dobra. Okulary i deska. Cyk, cyk. No też prawie tutaj się linie składają. Okulary, okulary i tu kolejne. Oj, proszę bardzo, jest linia. Mamy 20 zł. Super, no to się spisało. Zdrapa. Krab i parasol to są ostatnie symbole. Parasol tu, tu parasol kolejny, tu krab. Kurczę, szkoda, że się więcej linii nie udało ustrzelić. No a tutaj na dole nie ma nic więcej. Dobra, tak wszystko dobrze poznajdywałem, no to dwie dyszki powinny być. Kontrolne chyba C były, tak jest. No to się zgadza. Paradiso bardzo ładnie dało wygraną. A przed nami ostatnia taka tańsza zdrapka, czyli szybkie 50. Worek w bonusie. Także szukamy teraz 50 na planszy. Jedna już się widzę odsłoniła. No, nawet druga. No, ale na tym się skończyło. Także niestety to jest puste. Dobrze, kończymy zdrapkę. Dużo kasy. Tego Green Money, co się też kończyło, już się nie udało mi znaleźć. Także zobaczymy, jak się pożegna. <laughs> 12, no tak, wiadomo. 32, 8, 31, 4. No, patrząc na pierwszą linię, to chyba się pożegna standardowo, a jednak nie, moi drodzy. 28, 28, chłop w szoku. I jeszcze plik. 27, 17. No, włączyłem swój tryb narzekania i od razu się wygrane pojawiły. 5 i 5. Mamy dyszkę. Cóż za zaskoczenie. Super. Czy coś jeszcze? Czy chłop już w tej euforii pominął symbole? No nie. Dobra, dycha zaliczona. Bardzo ładnie. A teraz, moi drodzy, sobie zamienimy kolejność, bo skoro ostatnie zdrapki wygrywają, no to trzeba grubego kesza dać na koniec, a na pensję bankiera zawsze można liczyć, także tutaj chyba nie zaszkodzi.
No, zobaczymy. Osobiście wolałbym zwrot w pensji bankiera niż w tym grubym cashu. Wiadoma sprawa, ale pobawimy się dzisiaj w taką... O, plik. Mówiłem, na tą zdrapkę można liczyć. Jest wygrana, ale super. Może jeszcze jeden. Nie miałem chyba więcej niż jednej wygranej na takiej zdrapce. Z tego co pamiętam. Zawsze albo był garnek, albo pełna kwota wygrana. Save był raz jeszcze, nie? Dobra, jeszcze tutaj dwa punkty, klucz i kwiat w bonusie, żeby nie zapomnieć, mamy kawę, więc wracamy do pliku, w którym mamy co? Stuwa. Tego mi brakowało. No pięknie. No to mamy super odcinek. Ach, cudownie. No i zostaje gruby cash. Jak tu nie wpadnie wygrana, to naprawdę o zdrapce zapominam. <laughs> Ła. Ale i tak odcinek niezły. No i sprawdzamy. 27, 32, 2, 38, 15. Na razie obokowo. Nie ma. 28, 36, 4, 23 i 13. Nie ma. I ostatnia 26. Nie, na tą zdrapkę nie ma mocnych, naprawdę. To jest zdrapka dno totalne, jeśli chodzi o mnie. <laughs> Dobra, ale i tak odcinek super, także robimy podsumowanie. No i moi drodzy, jakby nie było, wygrane się pojawiały bardziej pod koniec odcinka niż na początku, więc w sumie no, forma tych końcówek dalej jest szczęśliwa. A udało się dzisiaj trafić 10 zł w zdrapce dużo kasy, także pożegnaliśmy się dosyć przyjemnie. Paradiso 20 zł, czyli mamy 30. No i rarytas perełka zwał jak zwał wielkiej pensji bankiera stuwa, czyli 130 na wydane 85 dyszek do przodu na pomnożenie. Także odcinek, no może nie petarda, ale bardzo przyjemny dla oka i dla portfela. <laughs> Dobrze, także to jest na dzisiaj wszystko. Bardzo Wam dziękuję za obecność i za doping. Życząc miłego dnia, a w czwartek się widzimy na premierce i będzie to neonowy bonus 7. No, lotto niestety tutaj się nie popisało kreatywnością, bo dołożyło neonowy, zmieniło szatę graficzną i mamy neonowy bonus 7 zamiast bonus 7. No, ale trzymajcie kciuki, coś tam sobie podrapiemy, oby passa trwała. Cześć!